Cześć, miałem w tym tygodniu już nie nagrywać, ale jest okazja na rynku, którą należy pokazać, póki jest gorąca. Dopiero wystartowała kilkanaście godzin temu, a już jest zarejestrowanych osób, czy też osób, które korzysta z tej gry ponad 37 tysięcy, dokładnie 37 671 osób już klika, już bije Bankmana, bo gra jest banalnie prosta. Wystarczy sobie użyć linku, który znajduje się w opisie. Otworzy Wam się w Telegramie gierka. No i już za taką czynność dostajecie, już Wam pokazuję, 20 tysięcy tokenów dogin. Jest to projekt, który między innymi dostaniemy również w airdropie na GameSwift, jeżeli oczywiście stejkujemy tam tokeny. Jest to projekt, o który się staraliśmy, a w zasadzie o NFT tego projektu. Ja tam furory nie zrobiłem, dostałem same zwykłe, natomiast tutaj postanowiłem dać sobie również szansę. Zobaczymy, jaki z tego będzie efekt. Powinno otworzyć Wam się w aplikacji Telegram taka zakładka. Oczywiście otwieramy, klikamy ciach i pojawi się Bankman. Z czasem, z tego co widzę, jak sobie klikniemy Select Boss w tym miejscu, będziemy mogli go zmienić. Ja tutaj uważam, że to jest twórca Luny. Tutaj będziemy mieć jeszcze jednego ziomeczka. W każdym razie możemy sobie już działać i zdobywać tokeny. Zobaczcie, prosta sprawa, klikamy, bijemy typka, dostajemy po 15 tokenów. Ja jeszcze Wam pokażę fajną metodę, jeżeli macie iPhone'a. Jest to metoda, którą zdradził mi jeden koleżka na grupie telegramowej Krypto Podróże Info. Zobaczcie, sobie przesuwam palcem, tak żeby pokazała się taka lupka. I zobaczcie, jak szybko znikają te punkty i szybciutko sobie ładuję. I w taki sposób możemy nabijać. Im więcej, tym lepiej, wiadomo. Mamy tu oczywiście ranking, możecie sobie sprawdzić. O, zobaczcie, już jest 38 tysięcy, czyli tych osób przybywa strasznie dużo. Przed chwilą było 37 600, jak dodałem post. Tutaj zobaczcie, dokładnie 37 671, a już jest 38. Naprawdę dużo osób korzysta i daje sobie szansę, bo wie, co działo się z aplikacją Not. Tych klikaczy jest teraz wysyp, jest ich bardzo dużo. Nie wszystkie Wam pokazuję, sam używam tylko 3. Za chwilę Wam pokażę jakie. Natomiast to jest właśnie jeden z nich i tu zamierzam jak najlepszą pozycję osiągnąć, jak najwięcej tych tokenów nastukać. A jaki z tego będzie efekt, zobaczymy. Oczywiście możecie zapraszać, macie zakładkę Invite, macie swój kod, jeżeli chcecie, zapraszajcie. W moim zespole jest już 372 osoby, jak widzicie, więc sporo osób działa. Są misje, które niedługo pewnie wystartują, będziemy coś robić, więc tu też pewnie jakieś tokeny będziemy zdobywać. Tu zbieramy jakieś strzały, nie wiem, o co tu chodzi, ja mam 374 oraz 48 jakichś brązowych. No i mamy store. Tutaj też nie wiem, czy warto kupować te levele. Ja sobie zakupiłem level pierwszy z 20. Jeżeli chodzi o money back, są jeszcze tak samo 20 leveli siła oraz recovery. No nie wiem, to już musicie sami zdecydować, czy warto wydawać te tokeny na ulepszacze. Ja na ten moment tego nie robię, ale oczywiście zdanie mogę zmienić z czasem. Zobaczymy, jak będzie ta aplikacja się rozwijać, jaką ilość tokenów uda mi się tutaj zdobyć. No i po prostu bez spiny, bez oczekiwań staram się nabić tego jak najwięcej, a jaki będzie efekt oczywiście zobaczymy. Chcecie, działajcie, link macie w opisie. I tak naprawdę jeżeli chodzi o apkę od Dogin Hood, w której zdobywamy tokeny dogin, to tyle. A jeżeli chodzi o te dwie pozostałe aplikacje, jest to oczywiście Hot Wallet od Near Wallet, tak to można nazwać. Tutaj sobie odbieramy tokeny HOT oraz możecie dołączyć na grupę Krypto Podróże HOT, która jest stworzona właśnie tylko i wyłącznie pod tę aplikację. Jest 1577 osób, nakopaliśmy wspólnie i to jest wasza wspólna pula, bo mówiłem, że 100% leci do was, to jest 3394 tych tokenów. Natomiast wciąż walczę z tym, jak te tokeny wam rozdać, Próbowałem, szukałem informacji. Tutaj niby jest opcja Donate Hot, ok, możemy wybrać. Natomiast mogę tylko i wyłącznie wybrać te swoje tokeny, nie z grupy i no nie wiem, jak na ten moment mam rozdać te tokeny. Jak znajdę informację lub jeżeli wy macie taką informację, jak takie tokeny można wam rozdać, no to oczywiście i tak 100% poleci do was, czy prędzej, czy później. One są po prostu wasze. No a druga aplikacja jest to XBlast. Mówiłem wam o niej, macie też film na kanale. Nie rozwija się tak, jakbym chciał. No jeszcze jakieś błędy się pojawiają. Tutaj również nakopałem trochę tych tokenów, możemy odbierać, starając się ich odebrać jak największą ilość. A co to nam w przyszłości da, czy to będzie warte cokolwiek, no to czas pokaże. Nie traćcie za dużo na to czasu, ale regularnie co jakiś czas sobie kilka razy w tygodniu odbierajcie, akumulujcie tokeny zarówno w XBlast, w HOT, jak i właśnie w Dogin Hood. Jeszcze tylko przy okazji, jak już jestem na kanale, to oczekujcie checkera. Dzisiaj pojawi się możliwość sprawdzenia, ile będziemy dostawać tokenów od LayerZero, który portfel się załapał, który się nie załapał, w jakiej ilości. No a 20, tak jak mówiłem w Crypto News, prawdopodobnie odbiór tokenów, listing, no ale to nie jest jeszcze potwierdzone, jest to po prostu data, a my spekulujemy, co ona może oznaczać. Spodziewajcie się checkera, no i tę datę również sobie zapiszcie w kalendarzu. Także to wszystko. Jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzedniego Crypto News, zachęcam Was, abyście sobie obejrzeli. Dużo ciekawych informacji, nowy testnet do zrobienia, którego jeszcze nie pokazywałem na kanale. Jest on omówiony od A do Z właśnie w Crypto News 176, jak również pokazałem, jak delegować tokeny W pod potencjalny airdrop. Trzymajcie się. Hej!